Cześć kochani, dzień dobry, witam serdecznie 1 sierpnia 2024 roku. Witam i pozdrawiam z Gór Bystrzyckich na Dolnym Śląsku i zapraszam Was na odcinek o grzybie, którego chciałam Wam już dawno pokazać. Być może raz przez chwilkę pokazywałam, ale dzisiaj zrobimy sobie o nim odcinek. Jest kilka owocników, a grzybem tym jest płomykówka galaretowata. Nowa rekomendowana nazwa tego grzyba to płomyczka galaretowata. Namierzyłam tutaj tą płomyczkę rok temu, ale był tylko jeden owocnik, a dzisiaj fajna okazja, żeby pokazać Wam tego grzyba, bo jest to grzyb rzadki, pod częściową ochroną i niewątpliwie fajnie będzie się z nim zapoznać. Być może część z Was go nigdy nie widziała. Ja, szczerze mówiąc, widziałam go tylko raz rok temu właśnie tutaj w Górach Bystrzyckich. Zapraszam na odcinek. Tak wygląda bohaterka naszego dzisiejszego odcinka. Nie wiem, czy tego się spodziewaliście. Po konsystencji tego grzyba moglibyście skojarzyć z innym grzybem, z uszakiem bzowym, a płomykówka galaretowata, czy tam płomyczka galaretowata należy do rzędu uszakowców i jak najbardziej ta konsystencja jest taka sama, gumowata, chrząstkowata. Jest to też grzyb jadalny, podobnie jak i uszaki bzowe, natomiast jest pod częściową ochroną, więc nie będziemy go absolutnie zbierać, nie można tego robić. Zresztą z tego, co się orientuję, nie ma jakichś specjalnych walorów smakowych, ale niewątpliwie ma walory estetyczne. Jest to piękny grzybek i bardzo cieszy fakt, że jest to grzyb rzadki, także spotkanie z rzadkimi gatunkami grzybów zawsze jak najbardziej cenione i ważne dla mnie. Mamy kilka owocników. Tutaj, jak widzicie, rośnie. Zaraz Wam pokażę dokładnie środowisko. Tutaj jest jakiś kawałek drewna świerkowego prawdopodobnie. I kolejne płomyczki zagrzebane tutaj w trawie. Tutaj jeszcze taka ładna parka. I tam dalej też już zrobiliśmy rozeznanie i też rosną dalej w rowie. Tak wyglądają płomykówki galaretowate, płomyczki galaretowate. Rzućmy sobie okiem na środowisko. Jak widzicie, jestem w lesie świerkowym i tutaj jest taki dosyć podmokły rów i one właśnie lubią takie miejsca gdzieś tam w rowach, w mokrym, wilgotnym i zacienionym środowisku, właśnie najczęściej przy drzewach iglastych. Często wyrastają z drewna zakopanego w ziemi. Tutaj mamy las świerkowy i jest to jak najbardziej wspaniałe środowisko dla naszych płomyczek. Grzyby rzadkie, znajdujące się na czerwonej liście roślin i grzybów Polski. Bardzo się cieszę, że wreszcie mogę zrobić dla Was ten odcinek o płomykówce galaretowatej, płomyczce galaretowatej. Możecie się też zetknąć z nazwą płomykowiec galaretowaty, wcześniejszą.
Ja oczywiście tych grzybów nie będę zbierać ze względu na fakt, że po pierwsze są rzadkie, unikam zbierania rzadkich grzybów, nawet jeżeli nie są chronione, a te oprócz tego, że są rzadkie na czerwonej liście roślin i grzybów Polski, to jeszcze na dodatek są pod częściową ochroną, więc absolutnie nie ma takich planów, żeby je zbierać. Natomiast cieszę się, że możemy sobie pooglądać. Zaraz porobię jeszcze zdjęcia. Jak chodzi o smak, to podejrzewam, że są po prostu podobne do uszaków bzowych, chociaż nie mam pewności, bo nie próbowałam. Uszaki bzowe też nie mają żadnego smaku, tylko po prostu mają fajną, taką chrząstkowatą, gumowatą konsystencję i przejmują smak potraw, do których się ich dodaje. No ale nie będziemy nawet tego próbować. W przypadku płomyczki galaretowatej dzisiaj się skupiamy na oglądaniu i poznawaniu tego gatunku grzyba.
Uszaki bzowe uważam za bardzo ładne grzyby, a płomyczki galaretowate są jeszcze ładniejsze, bo mają taki nietypowy, intensywny kolor, pomarańczowo-cielisty taki. Bardzo ładne grzybeczki.
Przeciętnie owocniki nie za wielkie, ale te tutaj osiągnęły większe rozmiary. A tutaj taka ładna parka młodych, zgrabniutkich płomyczek galaretowatych. Płomyczki galaretowate rosną latem i jesienią, więc jak najbardziej odpowiedni dla nich czas. Wydaje mi się, że rok temu też namierzyłam tutaj tą jedną wtedy płomyczkę galaretowatą gdzieś tam w sierpniu, czy może na początku września. Także bardzo fajne spotkanie. Mam nadzieję, że poznaliście dzisiaj jakiś nowy gatunek grzyba i cieszę się, że mogłam coś nowego zaprezentować na kanale. Zapraszam na inne filmiki. Pozdrawiam, dobrego dnia. I następne naprawdę niesamowite miejsce z płomyczkami galaretowatymi. Te wyglądają jak leśne kwiaty, są przepięknie wybarwione, takie wpadają wręcz w czerwień. Już Wam pokazuję, no śliczne. Tutaj cztery, w tym jedna naprawdę malusieńka, dopiero się kluje. Ale to nie wszystko, kochani. Patrzcie na to. Już tam mam swoje graty porozkładane. Zaraz będę fotki trzaskać. Tu już z daleka widać ten cudowny czerwony kolorek. Te są bajeczne. Jak widzicie, rosną grupami po kilka sztuk.
Jestem naprawdę totalnie podekscytowana spotkaniem takiej ilości przepięknych, przepięknie wybarwionych płomyczek galaretowatych. Marzyła mi się jakaś jedna czy dwie dzisiaj, ale to, co tutaj zastałam, to przekroczyło po prostu moje najśmielsze oczekiwania. Co za dzień! I dla takich grzybów właśnie warto chodzić do lasu, niekoniecznie tylko dla koszyka prawdziwków czy podgrzybków, ale właśnie dla jakichś takich pięknych, rzadkich gatunków. Bardzo się cieszę.